Maciek, ile ty masz lat właściwie?
20.
No. To dla odmiany my z mamą pojedziemy sami na wakacje, a ty zostajesz pilnować domu.
Do 40% rabatu dla wszystkich. Egzotyczne wczasy dla dwóch osób w cenie jednej lub darmowy wypoczynek po zwiedzaniu, a do tego pakiety dodatkowych korzyści. Sprawdź teraz na RPL.